No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj właśnie zaczynamy wypas na lucernie. Po raz pierwszy w historii gospodarstwa. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Idą dzisiaj na noc. Za dnia były krowy na trawie. Teraz zbliża się wieczór. Właśnie są dojone i po dojeniu teraz będą wychodzić tutaj. Tylko musiałem jeszcze przygotować przedni sznurek. W sumie jeszcze jestem w trakcie przygotowań. Muszę jeszcze jeden słupek wbić, bo tam w jednym miejscu drewniany jest i on spróchniał i nie utrzyma mi tego sznurka tam. Dlatego trzeba nowy słupek wbić, metalowy, który będzie ładnie trzymał. Tutaj tylny drucik też jest ze sznurka, bo to jeszcze ogrodzenie tak do końca nie jest gotowe. Dlatego tak na takiej zasadzie, że sznurek. No a tutaj no lucerna, no tu akurat jest po pryzmach, to takie, nie wiem, ziemia jeszcze może zakwaszona jest, ale tam dalej to ponad kolano już jest lucerna, zresztą zaraz wam pokażę. Tutaj wjedziemy. O, zgasimy w sumie. No. Tak lucerna wygląda. Piękna. Tu jeszcze jest taka króciutka, ponad gumak. A tu już wchodzimy. To, no wiadomo, komosy trochę jest. O, tu nasz sznurek. To lucerna ponad kolano. Bardzo ładna. No wiadomo, z mieszanką komosy, która już się zaczyna rozsiewać. Ale tu krowy teraz wejdą, to to wszystko zjedzą. Razem z nasionami komosy. I miejmy nadzieję, że jeszcze jest w takiej fazie, że nie będzie się rozsiewać. Nic, biorę słupek, wbijak i lecimy. No i dobra, słupek wbity. Ten już taki, o, był. Teraz tak, trzeba tutaj zrobimy prąd, żeby wszedł.
No i teraz rozciągnąć słupki, bo tutaj komosa jest taka duża, że znowu gwiazdy nie mogą być. No tutaj już ładnie trawa nam odbija. W taką trawę już było można nawet puszczać krowy. Bardzo ładna jest. No w tym roku naprawdę te trawy też ładnie rosną. Także nic, ja tutaj rozstawiam wszystko i nagram, jak będę puszczał cielaki, jak będę puszczał krowy. No i dobra, pierwsze krowy idą. Zaraz zobaczymy. Tu jeszcze zaraz wąż do poidła muszę przynieść, podłączyć. Bo na tamtej łące jeszcze został. Tutaj od razu ten pesz i te wszystkie chwasty, co tu są, też im dałem do jedzenia. No, telefon. No to chociaż wyjedzą, to będzie ten, chociaż czysto tutaj. No tu też zasiałem lucernę, ale tu jest słabiutka, bo tu obornik był składowany. Widać coś tam jest, ale słabizna trochę. Jak krówki, jak wam smakuje? No. Wyrywać nie wyrywamy. No, tego akurat wyciągnąłem. No ale wsadzimy go z powrotem. A myślę, że wyrywać nie będą wyrywać tej lucerny. No wiadomo, to jest świeża. Jakaś tam szansa, że jakąś tam wyrwą jest, ale No zobaczymy, jak jutro rano to będzie wyglądać. O, pokazuję, jak jest teraz. A jak będzie jutro rano, to zobaczymy.
No i dobra. Dzisiaj cały dzień tutaj łaziły. Wczoraj noc, dzisiaj w ciągu dnia tyle wyżarły. Tutaj, no te komosy tak za bardzo nie chcą jeść, ale na niektórych czubki wyjadają. Niektóre spłaszczyły. Tak wygląda lucerna. Widać, że pojedzone, niektóre spłaszczone, ale widać jedzone jest. Tu całkiem do ziemi nie wyjadają. Także to jest duży plus. No, tak to wygląda. Tu świeżą porcję teraz dostają. Właśnie z dojenia wychodzą teraz. Tylny sznurek już jest dany, bo nie mogą tutaj teraz cały czas łazić po wyjedzonym, żeby nie skubały cały czas, bo teraz tutaj już będą odrosty. No wiadomo, niektóre takie bardziej skrócone będą teraz potrzebowały odpoczynku, żeby odrosnąć. No na przykład tutaj taka roślina to jeszcze by się przydało, jakby ją zjadły. Ale no tu już wchodzą. <coughs> Także jak na razie jestem zadowolony. Tutaj pierwszą noc postawiłem im łyżkę wysłotek i dosyć fajnie zjadły. Teraz nie mam w sumie jak im tutaj dać, bo wokół tej łyżki niezły bałagan narobiły. A nie chcę, żeby ten, musiałbym od tamtej strony wjeżdżać tu od brzegu, żeby im to dać. Myślę, że może jutro im dam na dzień wysłodki, żeby też trochę energii miały w dawce. No poidło najważniejsze i wypas idzie pełną parą. Jak na razie podoba mi się to. Także robimy kolejną noc. Jutro znowu kolejny dzień, przestawiamy. Tylny drucik będę co 24 godziny przestawiał, czyli wieczorem. Jutro tylko przedni drucik im ten przeciągnę dalej. I tyle. Biegną krówki. No tak.
Myślę, że krowom też na razie się podoba. No ta komosa, szkoda, że tu jest pomiędzy, ale to jeszcze nie wiem, albo zwałuję tą komosę, zobaczę, albo mulczerem przejadę. Nie wiem, zobaczę, no kamyczki by też było można wałem powbijać. To by na dobre wyszło. No zobaczymy, jak tutaj teraz w nocy zjedzą. Mam nadzieję, że za dużego kawałka im nie dałem. Mam tu 25 metrów, a po długości jest takie trochę ponad 200. Czyli ile? No takie 50 arów powinny mieć. Ponad 50 arów. Także no, zobaczymy. Wychodziło, że hektar dziennie by zjadały. No chyba, że te będą miały za dużo na noc, to jutro im dam może takie 17-15 metrów w szerokości. Zobaczymy. Tu chyba słupek jest, muszę to zabrać. Bo walą o ten słupek. Tylko teraz nie widzę. A, tu jest. Ło, idzie banda. Opa. Biegną.
No i dobra, minęło już kilka dni w międzyczasie. Tutaj teraz wypasamy na lucernie w ciągu dnia, a na noc idą na trawę, tak żeby tam było bardziej zbilansowane to, żeby teraz przez, nie wiem, z tydzień nie były na samej lucernie, a potem znowu kolejne tygodnie bez lucerny, no bo tutaj od pierwszego dnia trzeba będzie teraz te 30 przynajmniej dni poczekać do kolejnego wypasu. Tutaj teraz przestawiam drucik, już przygotowuję wszystko na jutro. Zaraz się przejdę tam zobaczyć, pokazać wam, jak wygląda ta lucerna tam, gdzie były z początku tam wpuszczane. Jak była jeszcze taka mała ta lucerna. Zobaczymy, jak to wygląda, bo w sumie sam nie byłem tam patrzeć od tamtego czasu. Jak jadę samochodem z drogi, widać, że coś tam zielone jest, także no zobaczymy, jak to tam wygląda. Tu przyszłem teraz ten sznurek, tylny drucik poluźnić, przestawić. No, przedni drucik zaraz do przestawienia będzie. Mam nadzieję, że tutaj sznurka mi starczy. Kurde, nie wiem teraz. A, gumowe rękawiczki ubiorę. Te rękawice, w których doimy, są naprawdę dobre, bo aż prąd przez nich nie bije. Jak mam ubrane, no to nie dostaję kopnięcia prądem. No, także rękawiczki naprawdę dobre. O, tak to wygląda. Tu, gdzie sznurek nie chodziły, można zobaczyć, jak tu lucerna jest w rządkach. Jest wyjedzone ładnie, elegancko. No tu już jest podeptane, także nie widać, ale też rządki widać tu, o, idzie ten. Naprawdę fajnie, fajnie wyjadają. Tu akurat dzisiaj koło drzewa miały miejsce. Odczepimy tu. Tutaj.
No, ogólnie muszę sznurek zamówić, bo tutaj już mało mam na tej szpuli. Także miejmy nadzieję, że wystarczy. No, tak wygląda lucerna teraz. Jeszcze szyszek nie zaczyna robić, także jeszcze jest odpowiednia faza. Chociaż tu już coś zaczyna, to już szyszki zaczyna ten. Także teraz mamy tak naprawdę najwięcej białka w tej lucernie. Idziemy, przejdę się na koniec. Ulicą się przejdę. Nie będę łaził po tej lucernie teraz. Także zaraz zobaczymy, jak tam z tyłu wygląda. No ogólnie te pierwsze dni to dawałem im za duże, za duże działki i nie wyjadały tak ładnie. Teraz daję im trochę mniejsze i naprawdę fajnie, idealnie wyjadają. Trochę zostawiają, ale też nie na tyle, że no dużo zostaje. Komosy też ładnie wyjadają już. Nasionka wszystkie zjadają. A co? A łodygi tam częściowo zostają, ale no. Tu już prawie dochodzę. Widzę, że zachwaszczenie jeszcze jest, ale lucerna też jest, także tak to wygląda. Tak to wygląda odrost. No tu jeszcze trochę trzeba poczekać. I tu może też za bardzo przyjedzone było, bo wiadomo, były małe rośliny jeszcze. Były jeszcze małe rośliny i zanim się odbudowały, bo były aż do ziemi wyjedzone. Nie wiem, czy pamiętacie. No zobaczcie, tutaj. Tutaj jest. Rządki są. Ale wtórne zachwaszczenie weszło mocno. Jak możecie zobaczyć. Ale myślę, że tutaj jeszcze raz, jak krowy przejdą, To nie będzie tak źle. No, także tak to wygląda. No, tak wygląda w łanie. O, wiadomo, trochę ciemniejsza już się. Na noc teraz te listki tak się zwijają. Także, no ale lucerna ładna. No, tak to wygląda. No, na jakiś czas tu jeszcze mają żarcie. Jak w ciągu dnia, to myślę, że jeszcze na takie 1,5 tygodnia powinny mieć. Musiałbym na GeoPortalu w sumie zobaczyć, no, z prędkością jaką się przesuwam, ile jeszcze dni będę mógł wypasać. No ale mówię, jak na razie wygląda to fajnie. Tu jeszcze na trawę się przejdę, zobaczyć jak to wygląda. Tutaj. Tutaj wygląda to tak. Ta trawa mi się nie podoba, szczerze mówiąc. To jest ta końska. Chociaż tutaj tu jest wysyp białej koniczyny. Lucerna też jest. O, tutaj biała koniczyna przejęła ten teren. Chociaż trawy też jest pomiędzy. Tylko nie tyle. No mówię, jak na razie jestem mega zadowolony, jak idzie ten wypas. Krowy zaczęły więcej mleka dawać, jak w lucernie chodzą. Także to na duży plus. Także no myślę, że za rok jeszcze następną działkę sobie zasieję. Tutaj tam kawałek dalej. Mam 5 hektarów i zobaczymy, czy może gdzieś jeszcze zasieję. Bo jak na razie, mówię, jestem mega zadowolony z tego, jak to wygląda. Także no myślę, że na dzisiaj będę już kończył ten odcinek. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Jak zawsze, wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.